Dzień dobry, witajcie. Czy stres ma wpływ na potencję? Na początku kwestia wyjaśnienia. Co to w ogóle jest potencja? Bo wiele osób utożsamia ją jako erekcję, czyli wzwód członka. Mówiąc o członku, wcale nie mam tutaj na myśli członka rodziny, bynajmniej w rozumieniu ustawy o pomocy społecznej. Natomiast jeżeli weźmiemy słowo przeciwstawne impotencja, czyli niemoc płciowa, to mówiąc na kogoś impotent, mamy na myśli nie tylko osobę, która ma zaburzenie erekcji, ale również osobę, która nie może spłodzić dziecka, tak? Czyli zaburzenie polegające na niemożliwości realizacji funkcji rozrodczych, tak? Czyli rozmnażania, prokreacji, również jest impotencją. Moi drodzy, oczywiście to słowo bardzo często jest odbierane pejoratywnie. Ale według klasyfikacji, międzynarodowej klasyfikacji chorób ICD-10, już mówimy o klasyfikacji ICD-11, to mamy kwalifikację N48.4, czyli impotencja z przyczyn organicznych i to słowo impotencja cały czas funkcjonuje. I mamy z drugiej strony F52.2, czyli dysfunkcja seksualna, czyli brak reakcji genitalnej. I w przypadku mężczyzn to jest właśnie brak erekcji, a w przypadku kobiet suchość pochwy. Moi drodzy, jeżeli weźmiemy to pod uwagę, czyli zaburzenie potencji, pytanie, czy stres ma na to wpływ, odnosimy tutaj się do podręczników i piśmiennictwa. Dane literaturowe wskazują, że 10% przypadków zaburzeń potencji jest związanych ze stresem, jest związanych z depresją, z lękami, zaburzeniami depresyjno-lękowymi. Czyli odpowiedź brzmi tak, ma wpływ. Oczywiście stres ma wpływ, ale jakby się wydawało, nie w większości przypadków, ale tylko w 10% przypadków. 90% to jest coś innego niż depresja czy stres. A co jest najczęstszą przyczyną zaburzeń potencji? Choroby układu krążenia. Jeżeli widzimy jakiegoś couch potato, który siedzi sobie przy telewizorze, jednocześnie ma miażdżycę i ma chore serce, to na bank będzie również miał zaburzenia potencji. Mianowicie, ale jak to wytłumaczyć z poziomu fizjologii? Mianowicie członek męski cały czas pozostaje pod wpływem tonicznego napięcia wegetatywnego współczulnego układu nerwowego, tak? Gdzie we włóknach zazwojowych wydzielana jest noradrenalina. Pod wpływem noradrenaliny i adrenaliny, która działa na te same receptory, przez wpływ na receptor alfa-1 adrenergiczny znajdujący się w mięśniówce gładkiej zatok jamistych prącia oraz naczyń doprowadzających do niego krew, dochodzi do ich skurczu, w związku z czym cały czas trwa ten zwis męski. Natomiast pod wpływem czynników psychologicznych, psychogennych czy pobudzenia dochodzi do spadku napięcia współczulnego układu wegetatywnego i pojawia się, przeważać zaczyna układ przywspółczulny, tak? I dzięki temu dochodzi do, poprzez pobudzenie tak zwanych neuronów NANC, czyli nie cholinergicznych, nieadrenergicznych, dochodzi do wydzielania na zakończeniach tych neuronów, dochodzi do wzrostu wydzielania tlenku azotu. Tlenek azotu działa wazodylatacyjnie, czyli rozkurcza naczynia krwionośne. Jednocześnie dochodzi do, w wyniku działania enzymu cyklazy adenylowej, dochodzi do powstania z guanozynotrifosforanu cyklicznego guanozynomonofosforanu. Tak? Rozpoczyna się cała kaskada reakcji, która powoduje wypływ jonów wapnia z komórki mięśnia gładkiego i rozkurcz. Tak? Zaczyna napływać krew do prącia, a jednocześnie w wyniku mechanizmu tak zwanego wenookluzji dochodzi do zaciśnięcia naczyń krwionośnych żylnych, tak? I powstaje erekcja. A kiedy już jest po wszystkim, to enzym fosfodiesteraza typu 5 działa w ten sposób, że rozkłada cykliczny guanozynomonofosforan na guanozynomonofosforan i znowu pojawia się zwis. W związku z tym, moi drodzy, jeżeli faktycznie układ współczulny, czyli ten, który odpowiada za reakcję walcz, uciekaj, walcz lub uciekaj, związany z adrenaliną, noradrenaliną, powoduje właśnie taki stan członka zwisający, to rzecz jasna stres, który pobudza ten układ współczulny, czyli dochodzi do wyrzutu adrenaliny, również z rdzenia nadnerczy, ale także noradrenaliny z zazwojowych włókien układu współczulnego, będzie ten zwis niestety dalej podtrzymywał. Tak więc, moi drodzy, czynniki psychogenne, psychologiczne jak najbardziej mogą powodować zaburzenia potencji. Ma to swoje wyjaśnienie, rzecz jasna, w fizjologii. To jest tak naprawdę prawda, ale moi drodzy, pamiętajmy o tym, że 90% czynników, które powodują takie zaburzenia, jednak nie mają ze stresem nic wspólnego. Bo jeżeli ktoś ma chore serce, miażdżycę i jest otyły, to nie może sobie tłumaczyć, że ma zaburzenia, ma dysfunkcję seksualną spowodowaną silnym stresem. No chyba że otyłość czy miażdżyca też będzie rozpatrywana w kategoriach stresu dla organizmu, bo niewątpliwie takim stresem biologicznym też może być. Moi drodzy, ostatnio, kiedy byłem z żoną w restauracji, to obok przy takim stoliku siedzieli sobie Janusz i Grażyna. I podeszła tam kelnerka i Janusz mówi: ładnie pani wygląda. Na to wiadomo, Grażyna się oburzyła. <laughs> Lepiej powiedz jej o swojej impotencji, Janusz. Dobrze. I przedstawiam pani moją impotencję. Ma na imię Grażyna. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.